Witam serdecznie w moim malutkim lokum. Mieszkanie w takiej kapsule jest dziwne. Zobaczcie, jak tu mam dużo miejsca. <clears throat> Mieszczę się ja, mój plecak. Mały oczywiście plecak. Jakieś pierdółki drobne. I tyle. Dzisiaj jestem tu trzeci dzień. No i jakoś już tam sobie znalazłem odpowiednie ustawienie, żeby tu żyć. Pierwszy dzień był, pierwsza noc, wieczór był bardzo, bardzo dziwny. Mało ciasno, wziąłem ze sobą za dużo rzeczy do środka. Ledwo się zmieściłem. Wydawało mi się, że wszystko się wali na mnie, jest za mało, ale już jest git. Także w sumie dzisiaj to już ostatnia noc przede mną, ale tak naprawdę mógłbym tu jeszcze teraz posiedzieć, jak już znalazłem odpowiedni setup, żeby w czymś takim mieszkać. Tak w ogóle to całe to miejsce to jest bardzo małe. O, jestem ja. Jak się położę, to mniej więcej mam tyle miejsca. Ja, lusterko, panel sterowania. Można się pobawić światełkiem, zrobić sobie niebieskie kosmiczne światło, podświetlane lusterko. Mało prądu, bo tylko jedno U S B, które ledwo ładuje. I o takie ocusia. Do sejfu hasła nie dali, to nic, i tak nie mam kosztowności, no bo niby skąd. Tutaj jeszcze takie światełeczko na noc może być, jak se przed zaśnięciem. Ono chyba miało być niby do czytania, ale jakbym miał przy tym czytać, to bym oślepł. Trzymam klapki. Tu mam bufet, aktualnie kola tylko została. I to wszystko. Także jak ktoś będzie mieszkał, miał okazję w czymś takim zamieszkać, dosyć ciekawa opcja na spróbowanie. Parę nocy można po, pobyć, ale na dłuższą metę chyba bym oszalał. Także zbieram się i idę jeszcze gdzieś pospaceruję, porobię jakieś foty. Przyjechałem do Berlina, to miałem takie wrażenie, że jest to straszliwie duże miasto. Znałem je tylko z mapy, którą przestudiowałem sobie na goglach, żeby zobaczyć, co gdzie mniej więcej jest, gdzie i jak się plus minus udać, bo zaznaczałem sobie kilka pinezek, ale wydawało się ogromne. No i tak przyjechałem.
Jak się już pozna trochę komunikację, czyli jak działa <clears throat> wszystkie linie metra mniej więcej, gdzie jeżdżą, jak tam tramwajami się można poruszać, straszliwie zmalało. Wszędzie da się bardzo szybko i sprawnie dotrzeć z jednego właściwie końca w drugi, takiej centralnej powiedzmy części. Jakoś bardzo po obrzeżach się nie szlajałem, a chociaż też tam w paru miejscach byłem, ale wszystko się bardzo ładnie spina ze sobą do kupy. Można sobie wsiąść w tramwaj. Mapy Google to dokładnie super pokazują. Wybieram sobie, gdzie chcę dojechać z mojej lokalizacji, mi pokazuje różne możliwe trasy. Czy tramwajem, czy przesiadki, nie przesiadki, w którą stronę, gdzie. Jak w metro, to w którym kierunku wsiąść. Chociaż niektóre stacje paropoziomowe są małymi labiryntami, ale też są dosyć dobrze oznakowane. W miarę sprawnie da się tam przemieszczać. Dzisiaj jest piąteczek po południu, to trochę już ludzi się kręci, pewnie i więcej turystów na tygodniu, to raczej było spokojnie. A ja sobie tak łażę i sobie obserwuję różne, różne ciekawe miejsca, mniej lub bardziej. Tylko dzisiaj pogoda jest brzydka, w sumie najbrzydsza z tych wszystkich dni. A przede mną jeden z kilku jarmarków świątecznych. Nie wiem, czy to jest największy, czy to jest drugi, ale i tak jest w miarę spory. No i górująca nad Berlinem wieża telewizyjna. Nie wjeżdżałem na górę, bo to dla mnie za wysoko. Jakoś te wysokości to tak nie, nie moja bajka, wolę z poziomu ziemi się przyglądać. Tutaj katedra berlińska, to pamiętam jak to się nazywa. Gdzieś tam trochę chyba w remoncie, w renowacji. Bo jakieś rusztowanka sobie stoją i coś tam lepią. Tutaj taki plac. Zakładam, że w słoneczny, wiosenny dzień jest tu pełno ludzi, turystów nie tylko. No, mają też tutaj takie śmieszne rowery towarowe.
Jak ten pan ma. Jedni na nich wożą właśnie jakieś graty do roboty czy ogólnie. Ale bardzo dużo ludzi widziałem wozi dzieci. Zamiast wózków wsiadają w taki rower i po mieście myk myk do przedszkola. No to raczej małe dzieci. Czy do szkoły może też. Ale też bardzo dużo ludzi widziałem jeździło na rowerach, a za nimi na małym rowerku popyla dziecko. Szedłem ścieżką rowerową. Także tutaj mocno rowerowo jest rozwinięta komunikacja. I autobus piętrowy w Berlinie. Kto by się spodziewał? No ja nie, nie wiem jak wy. Tu mamy jeszcze fajną rzecz. Tutaj na przejściach dla pieszych, jak jest czerwone i zielone światło, to się świeci nie tak jak u nas takich ludek, ręce prosto i tyle. Tu jest koleś, o taki. Ma nawet swój sklep z pamiątkami, że można sobie kupić różne pierdoły z wizerunkiem tego gościa, który idzie na zielono i na czerwono z rączkami stoi. Raczej nie planuję nic tu kupować. Jeśli chodzi o pamiątkę, to mam inny sklep, w którym znalazłem no dużo niebezpiecznych rzeczy. Już tam trochę byłem i kupiłem, ale jeszcze planuję tam dzisiaj być. No thank you. Jakieś ulotki rozdają z różnych knajp, restauracji, które raczej mnie nie interesują. Akurat tu, gdzie jestem. To sklep z pamiątkami berlinowymi. No i kaczuchy, na które bardzo możliwe, że się gdzieś skuszę. Jak nie tutaj, to prawdopodobnie w takim drugim sklepie. Jak potem będę jeszcze w centrum handlowym, to tam sobie ogarnę. Tu mi się zrobiło czerwone, to pójdziemy tutaj, tu będzie zaraz zielone. Prawdopodobnie, o. Yeah. No i to jest właśnie ten ziomek.
Odchodzenia, tam mamy czerwonego. I tu mamy też jarmark. Super świąteczny. Ale teraz chyba tam wchodzić nie będę, już tam byłem. Jak już mówiłem, nic ciekawego jak dla mnie. Nie jestem fanem takich wynalazków. Proszę, banieczki sobie pan puszcza. Oczywiście hajsiwo zbiera. Jak żeby inaczej. Bloki z wielkiej płyty też są. To nie tylko u nas. Idziemy do metra i tutaj jest moja ulubiona reklama, którą zauważyłem w Berlinie. Bardzo, bardzo fajna. U nas chyba by taka nie przeszła, chociaż kto wie. Ja to o tutaj. Bardzo ładna, prawda? Wiedziałem, że wam się spodoba. Stacja kolejowo, metrowo, tramwajowa Alexanderplatz. Oczywiście kilkupoziomowa, na górze pociągi, dalekobieżne i krótkie. Na dole trzy linie metra się krzyżują, a z zewnątrz sobie śmigają tramwaje. Z ciekawostek jest tu dużo takich miejsc, gdzie no, bezdomni sobie pobudowali różne schrony atomowe. Tam mieszkają. Artysta uliczny sobie gra. A przed nami chyba ten najbardziej popularny jarmark, podzielony na jak gdyby dwie części, z takim głównym punktem, główną instalacją. Dużo różnych artystów ulicznych z talentem lub bez. No, na pewno większym niż mój do nagrywania. No ale co poradzić. Tutaj proszę bardzo, takie o. Tu można kupić różne rzeczy do jedzenia, do picia, wina, kiełbasy. Tutaj mamy oczywiście zestaw pierdółek made in Berlin. Owocowe.
Owocowe smaki, widać Niemcy są przyjaźni. U nas zaraz byłoby, po co nagrywam, czego ja macham tą kamerą, co ja w ogóle wyprawiam. A tutaj wszyscy spoko. Tutaj mamy karuzelę wspaniałą i piękną. Jakichś kolejnych, coraz więcej pamiątek, pamiąteczek, niezwykle potrzebnych rzeczy typu czapki. Jeszcze więcej kiełbasy. Gdzie ja w ogóle jestem? Tu ja jestem. Gdzie ja chciałem jechać? Aha, ale to chyba chciałem tamtą. Na linię U pięć musimy pojechać. O, a tutaj proszę bardzo, nie ma mrozu. Chcecie na łyżwy? O, tutaj sobie na łyżwach jeżdżą, na łyżwach. Na wrotkach śmigają. Jak nie ma lodu, to trzeba sobie jakoś radzić. Prawda? O. I dekoracje świąteczne. Berlińskie. O. Coś pani zepsuła. Pewnie ją zaraz wsadzą do więzienia. O, tutaj mamy właśnie, proszę bardzo, na dole tramwaj, na górze pociąg. Taka S K M K. Tak to można nazwać. Także spadam, idę do metra i jedziemy na